Część druga naszego paleniska. Ten pieniek tutaj ma sobie trzy otwory, ich nie widać, bo to są otwory ósemki, co sto dwadzieścia stopni mniej więcej. Tak to już wygląda po jakiejś godzince. Herbatka już zagotowana, parzy się tam w, w garnuszku. I tutaj no, ten pieniek już, jak widać, w środku zaczyna być dość rozżarzony i idzie właśnie to wszystko w stronę tych kanałów. Zaraz spróbuję dwa z nich zatkać, zobaczę, czy zatrzymam w ogóle trochę proces spalania. Tutaj ten pierwszy pieniek, który jest z drzewa liściastego, mieliśmy z nim problem, żeby go rozpalić, ale rozpalił się, jak widać. I zrobiła nam się już taka dziura od powietrza, więc to chyba nie o to chodziło i nie o to tempo, ale to pierwszy eksperymentalny. Mimo wszystko zadziałał, także drzewo liściaste też działa. No i co tutaj? E, za chwilę pozamykam te kanały, w sensie dwa z trzech. No i napijemy się herbatki.